Trochę może wstyd powiedzieć, ale ja dopiero ostatnio załapałem, o co chodzi z różnymi mediami, w sensie z różnymi formami wypowiedzi. Przekonałem się, dlaczego maluję, a dlaczego robię filmy. Ale powiedz mi, dlaczego ty robisz film, w sensie co jest właśnie w języku, w medium filmowym jak gdyby takiego, że przekonuje ciebie do tego, żeby właśnie tego medium używać.
Z dwóch powodów myślę, bo robię filmy reklamowe, wizerunkowe, korporacyjne, tak? Ale też robię filmy trochę bardziej twórcze, artystyczne i z dwóch różnych powodów robię te filmy różne, nie?
No. Mhm. No to powiedz dlaczego.
Te pierwsze dlatego, że kręci mi po prostu marketing, reklama, a te drugie dlatego, że czasami mam coś do powiedzenia, myślę, jakieś emocje, których chcę się pozbyć i znalazłem sobie taki rodzaj wentyla.
Mhm.
Właśnie to jest bardzo ważne, żeby przy robieniu filmu znaleźć odpowiednie osoby, które będą dzielić tą pasję, które będą chciały się zaangażować i
Bo jest to taka branża typowo, nie? Na przykład w odróżnieniu od malarstwa taka, która właśnie zakłada współpracę ludzi, więc w ogóle ta ekipa, o której jakby jest mowa, która właśnie jest w świecie filmowym, jest tak, tak, tak ważna, nie?
to są inne trochę uczucia, gdy się pisze, gdy się reżyseruje i gdy się filmuje. Pisanie może się odbywać w bardzo jakichś ciekawych miejscach, gdzie tworzymy ten świat zupełnie, nie wiem, sami, tak, albo wśród ludzi, to zależy od piszącego. Natomiast potem już troszeczkę jest inaczej, gdy jest reżyseria, gdy już mamy cały plan ustawiony, mamy ludzi, spotykamy się nimi, tak jak my teraz, bardzo blisko, patrzymy sobie w oczy, tak, i chcemy uzyskać te emocje, o których oni wiedzą, że chcemy uzyskać, bo wcześniej są na to przygotowani, natomiast jakby tutaj wszystko się dzieje, tutaj no nie jesteśmy robotami, tak, więc mamy różne w sobie emocje i podejście i doświadczenia, więc dopiero przed kamerą to się wszystko weryfikuje. To jest bardzo fajny moment, absolutnie magiczny i taki budujący i powodujący, że to się chce robić.
Bo ja po prostu wolę słuchać. Lubię, jak mówisz, opowiesz mi coś?
Co teraz czujesz, jak leżysz obok mnie?
Opowiedz mi o czaczy, w sensie jakby ja wiem, ale tym, którzy oglądają nas, uważam, że piękna idea stoi za samym tytułem, czy za ideą tego filmu. Jeżeli on się łączy jakoś, to też możesz o tym od razu powiedzieć, jak gdyby z samym filmem, bo przecież ten element tej samej czaczy w filmie się pojawia w sensie tańca, ale od samej tej idei wyjdź, proszę, tego tytułu, czy inspiracji do nadania tego tytułu.
To było tak, że kilka lat temu napisałem sobie scenariusz o pewnego rodzaju fascynacji między kobietą a mężczyzną, która jest w określonym anturażu, w określonym czasie,
Czy ty piszesz z życia? W sensie takim, że rzeczywiście jest tam część przeżyć twoich albo tego, co obserwujesz?
Absolutnie tak. No, to jest podstawa właśnie do pisania scenariusza. Ci ludzie, których poznajemy, bodźcują nas w jakimś określonym stopniu, tak? I on miał przedstawiać tak naprawdę tą relację między nimi, która jakby bardzo mocno na tej fascynacji się skupiała. Ona nie miała jakiegoś wyższego uzasadnienia, nie było tam niczego głębszego w tym tak naprawdę. No i pewnego razu natrafiłem na książkę psychologiczną, w której przeczytałem pewne schematy relacji, które autorka nazywa w taki sposób, żeby to było, wiadomo, bardziej czytelne dla laików. Jedną z tych relacji porównała do czaczy, do tańca, w którym czacza polega na tym, że kroki są ustawione w ten sposób, że są odepchnięcia, przyciągnięcia, które się przeplatają. No i podobnie jest z relacjami w pewnym schemacie relacji oczywiście, bo to jest jedna z rodzajów relacji, gdzie para przyciąga się i odpycha przez różne lęki, różne doświadczenia i tak dalej.
Co ciebie faktycznie interesuje, jakby co ciebie pobudza w tej rzeczywistości, o której mówiłeś, że ona ciebie najbardziej inspiruje, ale właśnie dlaczego podejmujesz takie, a nie inne tematy?
Jak twórca jest marnym twórcą, to robi filmy smutne. Te emocje jest chyba najłatwiej z siebie wydobyć i o nich zrobić jakikolwiek twór, tak? Natomiast no, komedii niestety nie zrobię. Ja traktuję trochę robienie tych filmów, tak jak mówiłem, jako wentyl, ale też robię to dość rzadko. Wtedy, gdy naprawdę czuję, że jakieś takie emocje są we mnie, które są warte do wyzwolenia tak naprawdę. Może do pokazania, może trochę do odkrycia, ale najwidoczniej jest we mnie trochę smutku i nostalgii.
Mamy inny sposób pracy w środowisku filmowym. Ja jestem takim improwizującym ekspresjonistą, który często jakby ryzykuje to, czy to w ogóle wyjdzie, czy nie, albo czy to będzie miało sens, czy nie. Natomiast, <laughs> no, dziękuję. Natomiast ty rzeczywiście lubisz być do tego przygotowany. Dlaczego taki sposób pracy preferujesz? Dlaczego w takim sposobie pracy działasz?
Myślę, że z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że jednak jestem też filmowcem takim komercyjnym, wideomarketingowym, że tak to określę, na co dzień, gdzie warto mieć wszystko przygotowane, ustalone, żeby tutaj nie było żadnych niespodzianek na planie, żeby klient dokładnie dostał to, co zaplanowaliśmy wcześniej, prawda? A drugi powód jest taki, że przy takich twórczych projektach bardziej to Lubię mieć je przeanalizowane, żeby one broniły się na różnych płaszczyznach. Ja mam takie poczucie, że mam takie bodźce, dzięki którym chcę jednak coś stworzyć. Mówię jednak, bo myślałem, że już więcej nie będę działał twórczo. Skupię się tylko na pracy komercyjnej, ale no, to jest dobry moment, żeby powiedzieć, że jednak podziałam.
No.
Ale tak jak mówiłem, mam sporo tych bodźców ostatnio, więc czuję, że powinienem podziałać i zrobię to, natomiast jestem na etapie tworzenia tej historii. Ona częściowo już jest zapoczątkowana, ale utknąłem w pewnym momencie.
No to co? Czekamy. Jak na razie można zobaczyć Czaczę na YouTubie.
Dzięki bardzo.
Dzięki.